Minęła ósma trzydzieści.
Gość Radia Gdańsk.
A jest nim doktor Grzegorz Piotrowski z Zakładu Socjologii Pracy i Ruchów Społecznych Uniwersytetu Gdańskiego. Rozmawia Kuba Kaługa.
Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie doktorze, wybiera się pan jedenastego listopada na jakąś paradę, na jakiś marsz?
Najprawdopodobniej będę uczestniczył w paradzie świętomarcińskiej w Poznaniu, bo jadę odwiedzić mamę i wezmę dzieci, pokażę im, jak wygląda przemarsz Świętego Marcina przez Poznań, a potem pewnie pójdziemy na rogale świętomarcińskie.
No, ta parada w Poznaniu jeszcze nieco inny charakter ma niż ta w Gdańsku czy w Gdyni na przykład.
Jak naj-, albo ta w Warszawie. E, tak, każde miasto ma jakąś swoją e, specyfikę, e, jakieś charakterystyczne wydarzenie związane też e, no, z jedenastego listopada, niekoniecznie ze Świętem Niepodległości.
No właśnie, bo to różnie może, y, może być, ale na Święcie Niepodległości się y, skupiając w takim klasycznym y, wydaniu, y, coś nas łączy to święto jeszcze? Albo łączy co, albo co łączy w trakcie tego święta tych wszystkich, którzy właśnie w takich paradach biorą udział?
No, udział w takiej paradzie myślę, że daje to poczucie wspólnoty. Idziemy razem, pokazujemy, że jesteśmy jakąś wspólnotą, jakimś narodem, społeczeństwem. I to jest bardzo przyjemne doświadczenie, podejrzewam, że dla większości. Poczucie, że nie jest się samym w tym, że jest coś, jest jakiś rytuał, który, który nas jednoczy, bo rytuały w naszych życiach są bardzo ważne. I tego typu wydarzenia jak parady, marsze, one są takim właśnie rytuałem.
A jak pan obserwuje to, że te parady się tak wpisały jednak w ostatnich, w ostatniej dekadzie, w ostatnich kilkunastu latach w takie stałe świętowanie jedenastego listopada, bo one stają się coraz bardziej popularne, rzeczywiście mają, mają frekwencję i w zasadzie każde miasto, może no przesadzam teraz, że każde miasto, ale no, y, przybywa nam tych parad. Gdybyśmy taką mapę parad mieli stworzyć, to jest ich coraz, coraz więcej każdego roku.
Tak, ja myślę, że tutaj e, duże znaczenie miało stulecie odzyskania niepodległości, e, gdzie zdecydowano się, żeby nie było jednych centralnych obchodów, tylko e, żeby te obchody Święta Niepodległości były właśnie w mniejszych miastach, w różnych miastach, e, bardziej lokalnie, żeby pokazać, e, że ta przynależność narodowa, przynależność do czy odzyskanie niepodległości też ma taki wymiar lokalny, przez co właśnie chętniej chodzimy na te lokalne wydarzenia, niż gdzieś jedziemy dalej, żeby uczcić Dzień Niepodległości.
No ale z tymi wyjazdami też różnie bywa, no bo jest przecież cyklicznie organizowany Marsz Niepodległości w Warszawie, na który jednak ludzie z całej Polski zjeżdżają, ale na ile to kwestia w pana ocenie radosnego świętowania, a na ile to kwestia jakiegoś być może politycznego działania?
No, jedno drugiego nie wyklucza. Można radośnie przejść w jakimś marszu, paradzie, a jednocześnie manifestując a, poglądy polityczne czy jakieś e, opcje polityczne. E, I Marsz Niepodległości jest tego świetnym e, przykładem.
Mhm, ale świętowanie kojarzy nam się z łączeniem, i ze wspólnotą, a polityka czasami nam się jednak kojarzy albo dąży do wykluczenia.
Tak, ale wykluczamy wtedy zawsze innych, a nie podobnych nam. Dlatego właśnie a, tego typu wydarzenia jak Marsz Niepodległości w Warszawie są tak popularne, bo pokazują, że jesteśmy częścią jakiejś wspólnoty, a nie lubimy innych wspólnot. Dlatego no, my nie czujemy się wtedy wykluczeni, natomiast e, dla wielu osób upolitycznienie, zwłaszcza tego Marszu Niepodległości Warszawskiego, jest na tyle problematyczne, że nie pójdą. Nawet jeżeli chcą świętować, obchodzić e, Święto Niepodległości, to nie pójdą, ponieważ e, afiliacje polityczne organizatorów powodują, że no, to jest pewna bariera nie do przeskoczenia. Nie chcą być utożsamiani z tymi organizatorami.
Mhm. A to może być też y, związane z innymi podobnymi wydarzeniami, podobnymi w sensie odbywającymi się jedenastego listopada. Takim, kojarzy mi się to z słowami, które Wojciech Waglewski bodajże napisał: dziś nie kupuję gazet ani sobie, ani żonie, żeby nikt się nie dowiedział, po której jestem stronie. To znaczy wyjście na taką, na taką paradę to może być określenie się.
Jak najbardziej. Bywa tak, że chcielibyśmy pójść, bo zgadzamy się z tematem, zgadzamy się z okazją, zgadzamy się z przesłaniem, ale nie odpowiadają nam organizatorzy, ponieważ oni są zbyt upolitycznieni i przez te, przez bycie na takim właśnie wydarzeniu myśmy byli utożsamieni z linią polityczną organizatorów. A dla niektórych jest to już trochę za dużo, dlatego decydują się zostać w domu albo pójść na inne wydarzenie.
Mhm. A można takie wydarzenie stworzyć w taki sposób, żeby ono było pozbawione tych konotacji? To właśnie te wszystkie takie parady, wiece, marsze miejskie, które się odbywają, gdzie po prostu są zapraszani wszyscy mieszkańcy, mogą być takim, taką platformą, takim wspólnym mianownikiem dla wszystkich?
Jak najbardziej.
Czy to też jest jednak jakieś określanie się, jak pan, jak na to patrzą socjolodzy?
Nie, ponieważ władze lokalne nie są postrzegane jako aż tak upolitycznione. One oczywiście są upolitycznione, bo są różne frakcje, partie i tak dalej, ale nie są utożsamiane z taką polityką głównego nurtu, dlatego nie są postrzegane jako właśnie takie bardzo upolitycznione, są bardziej neutralne, bo to są nasze samorządowe, lokalne władze i też brakuje na tych wydarzeniach takich komunikatów stricte politycznych. To jest świętowanie Dnia Niepodległości, odzyskanie niepodległości, przypominanie historii, budowanie tego poczucia wspólnoty, taki właśnie rytuał, który ma nam przypomnieć, czy ma nas utwierdzić w tym, że jesteśmy częścią a, wspólnoty narodowej, czy jakiejkolwiek innej.
Im mniej tych haseł politycznych, ideologicznych, światopoglądowych, tym większa szansa na wspólnotę?
Tak, jesteśmy cały czas bardzo podzielonym społeczeństwem, dlatego no, coraz częściej naszymi wyborami dyktuje, czy rządzi to właśnie po jakiej stronie politycznej może być to u, przypisane, że a, pójdę tu, bo się zgadzam z organizatorami, ale tu nie pójdę, bo to organizuje ktoś inny, mimo że nawet na samym wydarzeniu może nie być żadnych haseł politycznych.
Mhm. Mimo że idea i, i, i pretekst do tego wyjścia, skupiamy się na jedenastego listopada, jest no, wydaje się taki bardzo uniwersalny i ponad podziałami.
Hmm. Tak, jest bardzo też jednoczący i bardzo też radosny. No, odzyskanie niepodległości, odbudowa um, państwowości polskiej po stu dwudziestu trzech latach rozbiorów, to bardzo radosne święto. Mam wrażenie, że często, i to się też bardzo często przejawiało w wywiadach, które robiłem z różnymi aktywistami, my za bardzo poważnie traktujemy niektóre rzeczy, gdzieś zaprzepaszczając okazję do też zabawy przy tej okazji. No bo takie święto jest radosną rzeczą, upamiętnia bardzo radosne wydarzenie, a wszyscy idą bardzo poważnie w tych rzeczach. To się powoli zmienia, ale myślę, że jeszcze trochę minie czasu, żeby dojść do takiego bardzo radosnego świętowania.
A jesteśmy w stanie znaleźć jakieś takie mm, symbole, postaci z, sprzed no, stu siedmiu lat z, z roku tysiąc dziewięćset osiemnastego wcześniejszych, które będą wspólne dla wszystkich, no bo nawet jak mówimy o tych ojcach polskiej wolności, no to tam już jest na starcie podział, tak na dobrą sprawę.
Tak, no, <laughs> polska polityka zaraz po odzyskaniu niepodległości była jeszcze bardziej spolaryzowana niż jest dzisiaj, ale wydaje mi się, że już mamy na tyle dystans, już na tyle dużo czasu minęło od tych wydarzeń, że jesteśmy jednak w stanie przyjąć, aczkolwiek gdzieś te ślady podziałów dalej są. Jak wspomniałem, wybieram się do Poznania, w którym Dnia Niepodległości raczej nie świętowano przez wiele lat, na przykład po wojnie, ponieważ...
Aha. Bo jeszcze powstania wielkopolskie były.
Tak, bo po pierwsze W, w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku Poznań nie był jeszcze polski, a, a po drugie czołowa postać odzyskania niepodległości, taki symbol Józef Piłsudski, był bardzo kojarzony z Polską Partią Socjalistyczną, z której się wywodził, a Poznań był bardzo endecki, dlatego w związku z tym nie za bardzo świętowano, więc sięgnięto po ten wątek świętego Marcina i rogali i to zostało. Natomiast myślę, że już dzisiaj te, o tym mało kto pamięta, to jest bardziej ciekawostka historyczna, bo już tyle czasu mi...
Bardzo ciekawe, ja o tym nigdy nie słyszałem. Endecki Poznań?
Tak, bardzo konserwatywny, narodowa demokracja, tak,
Endecki, czyli właśnie konserwatywny, prawidłowy, prawicowy, narodowa demokracja właśnie i
tak, konserwatywny, taki drobnomieszczański, um, grzeczny, porządny, ale jeżeli coś się dzieje nie tak, to za zasłoniętymi firankami.
wiele się zmieniło przez sto lat w Poznaniu.
No, nie tylko w Poznaniu, ale tak.
Dzisiaj to jedno z tych bardziej liberalnych yy, miast. Niektórzy by powiedzieli nawet tęczowe miasto.
Tak, najbardziej przyjazne środowiskom L G B T plus według niektórych rankingów. Cały czas się zmieniamy, cały czas to ewoluuje, tak samo jak właśnie obchodzenie Dnia Niepodległości. Niektórzy będą biegać z tej okazji, inni będą maszerować, inni pójdą na paradę, inni pójdą na Rogala Świętomarcińskiego, ale w tej różnorodności też jest fajnie, bo każdy znajduje jakąś niszę dla siebie.
Mm. Rogal Świętomarciński to może to jest szansa na jakiś symbol Niepodległości, święto odzyskania niepodległości na symbol, który jedenastego listopada wszystkich połączy. Te rogale już się rozlały na całą Polskę. Kupić je można też te certyfikowane w, w zasadzie we wszystkich większych miastach, czy nawet w sieciach handlowych dużych. No to ch- chyba ciekawy, słodki, smaczny symbol.
Bardziej jednoczący, nie wiem czy jakoś super zdrowy, bo tam ilość cukru jest całkiem spora, natomiast jest to przyjemna rzecz i tutaj,
Ale ten jeden rogal jedenastego listopada to może mniej szkody narobić niż dziesięć pączków w tłusty czwartek. Tak trochę ironizuję te teraz.
chociaż te prawdziwe rogale są naprawdę solidne, potrafią ważyć po pół kilo, ale tutaj tego nie widzę, co widać w Poznaniu, gdzie jest naprawdę szał na rogale.
To prawda.
Ludzie stoją po godzinę w kolejce, żeby kupić rogala akurat z tej cukierni, bo ta ma najlepszą renomę albo ta najbardziej komuś smakuje. Ale to jest bardzo przyjemny zwyczaj właśnie dzielenia się tymi rogalami, jedzenia ich razem do jakiejś herbaty czy kawy. Myślę, że to mogło być jako dodatek do świętowania niepodległości przy okazji.
Mhm. Jak się tak na dobrą sprawę bada tego typu zjawiska jak wiece, marsze, zgromadzenia publiczne? Jak wy, naukowcy, wy badacze to robicie? Bo to mimo wszystko, nawet patrząc na tego jedenastego listopada, to jest ogromne pole do, do, do badań naukowych.
Tak, czasami jest tak, że różne grupy badaczy się spotykają na tych samych wydarzeniach, je badając. Najczęściej rozdaje się krótkie ankiety uczestnikom marszu. Chodzi się wzdłuż takiego marszu, żeby wszystkich uwzględnić, bo różne grupy mogą być w różnej części, tam jedni z przodu, inni z tyłu. I prosi się o zwrot tych ankiet. Coraz częściej teraz się rozdaje po prostu kody Q R i ankieta jest online. To znacznie ułatwia zdobywanie informacji.
Aha.
Plus z co tam dziesiątą osobą się robi krótki wywiad, żeby sprawdzić, czy a, mówią to samo, co potem wypisują w ankiecie. Plus jeszcze się rozmawia z organizatorami i też patrzy się, jak ludzie wyglądają, jakie mają transparenty, skąd są, bo często na tych transparentach też są nazwy miejscowości, z których pochodzą, czy z których przyjechali. Jest to duże pole do manewru i dużo można ciekawych rzeczy zdobyć.
I pan na przykład takie badania prowadził kiedyś? Był pan na Marszu Niepodległości na przykład zapytać uczestników o różne rzeczy?
E, tak, byłem na Marszu Niepodległości raz w dwa tysiące osiemnastym roku, tym największym w stulecie odzyskania niepodległości. E, natomiast było tam tyle osób, że ekipy badawcze ugrzęzły w tłumie i nie byliśmy w stanie się poruszać wzdłuż marszu. Po prostu były takie tłumy, że e, staliśmy w miejscu, e, gdzie też niewiele było słychać, niewiele było widać, więc w pewnym momencie podjęliśmy decyzję, żeby się wycofać, bo to nie bardzo miało sens, ale też badaliśmy inne marsze, inne demonstracje, właśnie chodząc wzdłuż tych marszy, rozdając te ankiety.
Bo tych wtedy w Warszawie tych zgromadzeń publicznych było sporo.
Tak, w ogóle zgromadzeń publicznych jest całkiem dużo w Polsce. Od jakiegoś czasu mam wrażenie, że trochę chętniej wychodzimy z różnych powodów na mniejsze, większe wydarzenia i no, Stajemy się coraz bardziej polityczni. To też jest związane z tą polaryzacją i się opowiadamy po którejś stronie, albo idziemy na wydarzenia, tak jak wspomniałem, które są postrzegane jako neutralne, na przykład właśnie organizowane przez e, samorządy, ale mamy tendencję do częstszego wychodzenia e, w przestrzeń publiczną, e, bo mamy trochę więcej czasu e, i mamy też czas, żeby się nad tym zastanowić i e, jakoś to może budzić potrzebę do wyrażenia się.
Mhm. Mhm. A jakie to tak na dobrą sprawę właśnie przy tej i polaryzacji, chociaż dużo mniejszej niż y, ta, o której pan wspomniał, tej polaryzacji sprzed wieku w polskim y, społeczeństwie, jakie znaczenie mają te wszystkie y, zgromadzenia?
Hmm.
Oczywiście ja nie mówię o tej pierwszej warstwie, że jakaś wspólnota, że łączą i, i, i tak dalej, ale one też są wykorzystywane do takiej inżynierii trochę społecznej?
One są wy- wykorzystywane jako narzędzie działań politycznych. I tutaj największe znaczenie ma wtedy liczba. Zawsze jak odbywa się jakieś wydarzenie, jakiś marsz, parada, to zawsze jest taka licytacja. Organizatorzy mówią, że było, nie wiem, sto tysięcy, przeciwnicy polityczni mówią, że wcale nie, jakie sto tysięcy, góra dwadzieścia. Policja ma potem jeszcze swoje dane, chociaż od jakiegoś czasu niechętnie je ujawnia.
Bo nie chce się angażować w spór polityczny.
Myślę, że tak, bo parękrotnie w przeszłości przekazywała dane, które no, nie zawsze się sprawdzały, aczkolwiek był kiedyś taki eksperyment po jednej demonstracji z Warszawy, gdzie liczono na nagraniu, liczono po prostu, ile osób przeszło przez dany punkt na trasie przemarszu. Zajęło to dwa dni, ale okazało się, że te obliczenia w miarę się pokrywały z danymi policyjnymi.
Czy pan wspomina tę sytuację, w której dziennikarze telewizji publicznej sprzed lat siedzieli z długopisem i liczyli?
Z tego co pamiętam, to było któraś z redakcji gazet akurat liczyła, ale tak, było takie liczenie, żeby sprawdzić, kto podaje prawdziwe dane, czy najbardziej...
Aha. Chyba najpierw liczyli dziennikarze telewizyjni, a potem prasowi sprawdzali, czy tamci dobrze policzyli.
O.
Tak mi się to kojarzy, ale to już parę lat minęło.
Tak, no to, to było... Tak, i, ale to było, pamiętam, że to im zajęło dwa dni, żeby przeliczyć, bo tam ten wynik to było kilkadziesiąt tysięcy osób, no to jest duża liczba, ale to pokazuje trochę tak jak w przypadku wyborów. Więcej osób nas popiera, więcej osób idzie z nami, więcej osób zgadza się z tym, co tutaj mówimy. A
Czyli de facto mobilizacyjne narzędzie dla własnego elektoratu.
też i utwierdzenie tego elektoratu, taki trochę rytuał, żeby podkreślić tą wspólnotę z jakimiś właśnie poglądami, przekonaniami, postawami politycznymi czy światopoglądowymi.
Kończąc już ostatnie pytanie i o krótką odpowiedź poproszę, bo czas tam się kończy. Jak skupiać się na radości i świętowaniu, a unikać tych politycznych konotacji, powiązań, być może właśnie tego określenia się jakaś rada od socjologa.
Może mniej patrzeć na organizatorów, bardziej patrzeć na to, co jest upamiętniane, atmosferę i na przykład pójść z sąsiadami.
Na atmosferę. Mhm.
To wtedy myślę, że będzie najsympatyczniejsze, żeby pójść ze znajomymi, z sąsiadami na takie wydarzenie, które na przykład upamiętnia stulecie, upamiętnia odzyskanie niepodległości.
I tutaj się zatrzymamy. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Gość Radia Gdańsk.
A naszym gościem był doktor Grzegorz Piotrowski z Zakładu Socjologii Pracy i Ruchów Społecznych Uniwersytetu Gdańskiego. Rozmawiał Kuba Kaługa. A ja myślę, że można sobie pozwolić na takiego rogala świętomarcińskiego, a potem pójść na przykład na bieg niepodległości i spalić te kalorie. Radio Gdańsk za czternaście minut dziewiąta.